Warhammer 40 000 Space Marine to gra z 2011 roku, która podbiła serca fanów gier wideo oraz starego, dobrego Warhammera. Jak tytuł prezentuje się dzisiaj? Zapraszam do recenzji. Jest to recenzja z cyklu Odkopuję stare gry i przypominam sobie dobre czasy, ale akurat do Warhammer 40 000 Space Marine wróciłem i nagrałem całą serię na YouTube z uwagi na nadchodzącą kontynuację gry. Nie spodziewałem się jednak, że dzisiaj, po ponad 12 latach od premiery, to dalej będzie tak aktualny i grywalny tytuł. Space Marine opowiada historię kapitana oddziału Ultramarines, który zostaje wysłany na obleganą przez orków planetę w celu zabezpieczenia potężnego tytana, który stoi bezpiecznie w hangarze. Naszym celem będzie przebicie się przez hordy wrogów i znalezienie potężnej i niesamowicie rzadkiej maszyny, jednocześnie pozbywając się hord orków, którzy mają pecha trafić na nasz święty gniew. W tym samym momencie odkryjemy tajemnice, które są skryte za inwazją orków na tę planetę, a nawet sami zostaniemy wplątani w przerażającą intrygę. Co ciekawe, historia Space Marines jest bardzo intrygująca i wciągająca, pomimo swojej prostoty i pewnej przewidywalności. Całość została poprowadzona dobrze, jesteśmy zaciekawieni tym, co się wydarzy dalej i z ciekawością słuchamy porozrzucanych nagrań różnych osób, które miały nieprzyjemność być na planecie podczas inwazji orków. Szkoda tylko, że historia trwa jedynie 10 godzin i po całości czułem niedosyt. Miałem też nadzieję, że gra pozwoli nam pojeździć jakimiś pojazdami, których jest przecież pełno w uniwersum, więc mam wrażenie, że trochę nie został w pełni wykorzystany potencjał materiału źródłowego. Nie mówcie też, że nie dało się tego zrobić. W takim na przykład Inquisitor Martyr, który też niedawno recenzowaliśmy, mieliśmy pojazdy, to także tutaj mogliśmy dostać jakiegoś Predatora. Sama rozgrywka to połączenie trzecioosobowej strzelanki oraz slashera i niestety muszę przyznać, że gra nie robi ani jednego, ani drugiego zbyt dobrze. Nasz dzielny Ultramarines wykonuje w zwarciu proste kombinacje złożone z paru ataków, które możemy przerwać atakiem specjalnym i wykonać jakąś silniejszą wersję ciosu, ogłuszając wrogów lub też zadając większe obrażenia. Kombinacje w teorii różnią się od używanej broni, ale w praktyce dwie z trzech z nich to takie same bronie w użyciu, a trzecia, czyli młot, jedynie różni się tym, że zadaje naprawdę duże obrażenia, ale pozbywamy się dodatkowej broni strzeleckiej, co nie jest zbyt fajne. Samo strzelanie jest jednak całkiem przyjemne, pomimo jego nielogicznego sterowania, co kolidując z dzisiejszymi grami standardem sterowania sprawiało, że bardzo ciężko mi było się do tego systemu przyzwyczaić. Z drugiej jednak strony, pomimo tego, że broń do walki wręcz zostały potraktowane trochę po macoszemu, to już jeżeli chodzi o strzelanie, to mamy szeroki przekrój narzędzi zagłady. Mamy dostęp do różnych bolterów, granatników, broni melta czy też plazmowej. Każda z nich jest skuteczna, a w innej sytuacji radzisz sobie z innym wrogiem. Chyba że jesteś na przykład laserem snajperskim, to radzisz sobie ze wszystkim, co wejdzie pod celownik, przepalając skutecznie ciężko opancerzonych olbrzymich orków, jak i paru zwykłych chłopaków w rzędzie jednym strzałem. Daje to ubaw, podobnie zresztą jak granatniki, czy też ręczne działko bolterowe, które jest używane przez Terminatorów z pierwszej kampanii. Kiedy już przyzwyczaimy się do sterowania, to potrafimy wczuć się w aniołów Imperatora.
Epos Space Marines został bardzo solidnie zrealizowany w grze. Już na samym początku misji nasz dzielny kapitan wyskakuje ze swojej desantowej barki, by przebić się przez obronę przeciwlotniczą i ją zneutralizować, by przygotować strefę do desantu wojsk. Potem jest już tylko lepiej, hordy orków właściwie nie są dla nas groźne, a o ile zostaniemy przynajmniej skupieni, dopiero ciężko zbrojeni orkowie mogą sprawić nam trochę problemów i doprowadzić do lekkiego bólu głowy. Tutaj na pomoc przychodzi arsenał i płynne nim zarządzanie w zależności od sytuacji. Oprócz tego przyjdzie nam założyć czasami plecak odrzutowy, co w połączeniu z młotem energetycznym sprawi, że będziemy prawdziwym bogiem wojny. Jednocześnie szybko zrzucając młot sprawiedliwości na wrogów Imperium, będąc potężnie opancerzonym dwumetrowym żołnierzem i błyskawicznie przemieszczając się na polu bitwy, zostawiając za sobą szereg spalonych ciał. Jest fajnie, naprawdę. Grafika i muzyka także daje radę i bardzo miło się gra w Space Marine z punktu widzenia estetycznego. Modele są bardzo ładne i szczegółowe, dialogi są animowane, a wrogowie wierni swoim oryginalnym figurkom. Od pierwszych chwil wiemy, że jesteśmy w świecie Warhammera, gdzie istnieje tylko wojna z niezliczonymi zastępami Xenos zagrażającymi ludzkości. Mam tylko problem z obszarami, które zwiedzamy w trakcie gry. Muszę przyznać, że są one rażąco puste i mocno kolidują ze szczegółowymi modelami bohaterów. Brakuje ciał, gruzu, rozlanej krwi i innych elementów, które sprawiają, że poczujemy się jak na obleganej planecie. Najbardziej to raziło w kompleksach mieszkalnych, gdzie mogliśmy zwiedzać pokoje należące do mieszkańców, ale każdy z nich był pusty, bez żadnych ozdób i oznak, że ktoś tu naprawdę mieszkał, czy nawet walczył i szabrował. Space Marine to dalej po kilkunastu latach od premiery bardzo aktualna gra, w którą współczesny i rozpieszczony gracz może komfortowo zagrać. Gra posiada polską wersję językową, jest dalej bardzo ładna i wciągająca do samego końca na tyle, że chcemy więcej po zakończeniu napisów końcowych. Ciężko zarzucić coś poważnego dla tego tytułu i wszystko, co tutaj przeczytaliście negatywnego, to bardziej recenzenckie czepialstwo niż poważne zarzuty, które mogą zepsuć wam zabawę. Do sterowania jesteśmy w stanie się przyzwyczaić, a rażąco puste obszary zostaną wypełnione trupami Xenos. Jest naprawdę bardzo fajnie i jeżeli czekacie na kontynuację, to warto wrócić do tej gry i przypomnieć sobie klimat. Dzięki, że oglądaliście, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, łapki w górę i dajcie znać, czy graliście Space Marines i inne gry z serii, takie jak na przykład Dawn of War. I warto też wspomnieć, że ja nagrywam teraz całą serię z Dawn of War, skupiając się na historii Krwawych Kruków. Dlatego też ta muzyka, tak? W tle. Więc jeszcze raz do następnego i cześć.